Jesteśmy zaproszeni, aby stawać w świętości Pana. Jezus, który cierpiał, umarł, zmartwychwstał, dzisiaj tak samo jest obecny, realnie obecny. Więc jeżeli masz w swoim sercu jakikolwiek ból, jakiekolwiek cierpienie, jeżeli przynosisz cokolwiek, co jest dla ciebie obciążeniem, co ci zamyka na doświadczenie pokoju, radości, błogosławieństwa życia, nie bój się dzisiaj, tak jak ci ludzie, którzy szli za Jezusem dwa tysiące lat temu, powiedzieć: Panie, oddaję Ci to. Jezu, przyjdź i uzdrów mnie. Jestem przekonany, że dzisiaj Pan wybierze to, co dla Ciebie najlepsze. Więc jeżeli masz teraz w sercu potrzebę i pragnienie, aby Pan dzisiaj dotykał Cię bardzo mocno, aby przenikał Twoje serce, jeśli chcesz, módl się w sercu albo powtarzaj na głos te słowa, które będę wypowiadał. Panie Jezu Chryste, oddaję Tobie dzisiaj moje życie, abyś czynił ze mną co chcesz. Dysponuj mną i działaj we mnie. I jeśli chcesz, możesz mnie uzdrowić. Amen.